Sprint Rowery. Ulubione sklepy rowerowe w Polsce. Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Chciałem was dwóch na początku, bo chcę wyjaśnić aferę z Tazym, która się tutaj wydarzyła, o co chodzi, co się wydarzyło na backstage'u, bo słyszałem, że było bardzo grubo.
Ja już tam opowiadam.
Zacznę od Piotrka.
Znaczy ja tego nie widziałem akurat, no to Paweł.
A, to było z Pawłem, tak?
Wiesz co, miałem taką sytuację, że szedłem i on szedł w korytarzu takim dosyć wąskim, Crazy za nim szedł. I patrzę, o idzie. Ja mówię, spotkamy się w oktagonie, nie? On i idzie tak, wiesz, jak no, nie? Tak idę i mnie pchnął z bara. Ja się odwróciłem, pchnąłem go. Co ty k***a robisz, nie? I nagle się tak rzucił, taki elektryczny, jakby go ktoś prądem <laughs> Crazy go tam wziął, uspokajał, mówię, chłopie, k***a, zostaw. Ja już miałem z tyłu głowy, bo mogłem go strzelić normalnie, ale mówię, z tyłu głowy miałem już takie coś, że flashback z tej sytuacji, mówię, nie, teraz nie no, trzeba zarobić coś.
Czyli dzisiaj miłosierny Paweł przyszedł.
<laughs> Po ostatnim.
No opluł się.
No, także na tyle, no i chodził później z ochroniarzem, bo mu przydzielili, ale bez obaw, ja bym nawet nie wszedł w jakąś bójkę, no bo nauczony już doświadczeniem, że to bez sensu, no, wolę zarobić pieniądze niż...
Nie no, chłopaki, macie zaraz pojedynki obaj, no to po co tutaj się...
Tak, ale on widać było, jeszcze nie ma tego doświadczenia, jak się tak, chciał się rzucić na taką bójkę. Odważnie, ale niech zostawi to na oktagon, go poskładam jak klocki Lego.
Ciebie nie było przy tej sytuacji? No bo on coś opowiadał, że ty to też widziałeś.
Na make-upie byłem.
Ja tego nie widziałem, to już jakoś zaczyna farmazony. <laughs> Już zaczyna farmazonić, kurwa, akurat na tym, na make-upie. Także, no weź, nie chcę się w ogóle o nim gadać, kurwa. Gdzie chciał, kurwa, do walki i tyle, kurwa.
Go, kasztana.
To jest taki szczekacz, kurwa, wiesz, taki chodzi, kurwa, tylko wszędzie, taki szczekający piesek.
Ja tak sobie tylko myślałem, Boże, jakim musiał być ciężkim dzieckiem. Ja byłem zawsze trudnym, niegrzecznym, ale taki człowiek współczuje jego rodzinie, że musiała się z nim użerać, bo ja sobie wyobrażam, co to była za męczarnia wychowywać takiego skutnego dzieciaka.
Dobra, daj, będziemy następny, co tam.
Jeszcze tylko jedna rzecz, który pierwszy jak coś się z nim zmierzy?
Ja.
Kto ma pierwszeństwo?
Ja chciałbym teraz, kurwa.
No ty możesz się w turnieju zmierzyć, nie? A...
A czy ja mogę pierwszy, ale zobaczymy.
A ja...
Zobaczymy. Dobra.
Nie, Greg go kurwa skręca jak precla, kurwa.
Potem pogadamy, jak będziesz chciał. Jak tam ci się podobało na konferencji? No widziałem, że na tego Tazego to się bardzo odpaliłeś.
Nie, no po prostu gdzieś, nie wiem, nie podchodzi mi ten człowiek jako osoba, jest taki, jest po prostu dla mnie i tyle. I tak szczeka, chodzi, kurwa, koma macha, po prostu i tyle. No ale trudno, no mnie może innych ja mogę wkurwiać, więc normalna sprawa.
Myślisz, że się z nim zmierzysz, czy że odpadnie?
Wiesz co, nie myślę o pojedynku z nim, bo ja myślę przede wszystkim o pojedynku z Tomkiem Zadymą, bo tu mam go jako pierwszy, mam bardzo ciężki bój, który muszę wygrać po prostu i 100% w ogóle całego mojego fokusu na to się skupia.
Kurde, ale powiem ci, że wiesz, trzeci raz mierzyć się z tym samym gościem, nie za fajnie to jest chyba, co?
Też wolałbym walczyć już z kimś innym, no ale...
Trochę takie po prostu innego doświadczenia.
No kurwa, ty, no ja w frika nie zawalczyłem z nikim innym, tylko z Zadymą, kurwa.
No i z braćmi Kluk czy Kruk, nie pamiętam.
No ale no nie mówmy o walce, która była 4 lata temu, trwała minutę, do której się w ogóle tak naprawdę nie przygotowywaliśmy. To taki, wiesz, tylko po prostu wejście uliczne takie. A tutaj no już chciałbym się sprawdzić się z kimś innym, bo wiesz. No ale dobra, no jest rzymska klatka, jest ciężki przeciwnik, robota też była ciężka zrobiona, więc idziemy 31, wchodzimy tam do klatki i napijamy się.
Mhm. Druga runda. Myślisz, że z kim się zobaczysz w drugiej rundzie, jeżeli przejdziesz Zadymę?
Myślę, że Alan, gdzieś tam mam takie przeczucie, że podszedł do tego poważnie, więc wydaje mi się, że to jego ręka powędruje ku górze, ale no to jest MMA, to jest rzymska klatka, wielu z nas pierwszy raz wchodzi do tej klatki, więc też nie wiadomo, jak się będziemy zachowywać wszyscy, wiesz.
A nie wolałbyś turnieju w normalnym oktagonie?
Chyba wolałbym.
Bo tu może być dużo przypadków w tym troszeczkę, nie?
Tak, znaczy przypadków gdzieś tam, powiem ci tak, będzie dużo, dużo, dużo bardziej, dużo, dużo więcej energii będziemy tracić w tych klatkach małych.
Mhm.
Bo to nie będzie, to nie będzie momentu odpoczynku. Tu stoisz z chłopem, kurwa, wiesz, metr w metr.
Mhm. No tak, no. Ja nie stałem, ale myślę, że mi się wydaje, że tak jest, nie?
Tam wiesz, możesz zawsze odejść, złapać oddech, kurwa, tu wiesz, popatrzeć sobie.
Bardziej taktycznie. Tutaj myślę, że
Jest więcej czasu na myślenie, nie? Tutaj tego czasu nie będzie.
dużo ludzi mówi o tym, że ty w swojej walce z Zadymą, że albo ty, albo on. Może być ciężko przejść dalej do kolejnego etapu, no bo żeby się bardzo porozbijacie. Co o tym myślisz?
Nie, nie sądzę, że tak będzie. Mam na tę walkę plan i jeżeli uda mi się go wykonać, to...
Ale bierzesz chyba pod uwagę właśnie to w swoim planie, żeby nie walczyć tak jak może w poprzednich walkach, bo może się skończyć właśnie kontuzją.
No tak, nie, no wiesz, tutaj jest turniej, więc trzeba do tego podejść mądrze. Mówię, co ci z tego, że możesz wygrać tą pierwszą walkę?
Stójmy się troszeczkę w bok. O.
Że możesz wygrać tą pierwszą walkę, a nie będziesz walczył dalej, wiesz, bo masz rozcięty łuk brwiowy tak mocno, że gdzieś sędzia nie dopuszcza.
Zdziwiony jesteś, że nie jesteś faworytem?
W tej walce?
Ogólnie w turnieju.
Czy jestem zdziwiony? Nie, bo ja mam to w ogóle nie myślę o tych kursach i tak dalej, bo to nie walczy. Ile razy się zdarzało tak, że gdzieś underdodzy wygrywali walki, których nie powinni wygrać. Więc to są tylko kursy, to są tylko pieniądze, które jedni tracą, drudzy zarabiają.
Jak te przygotowania przebiegły z tobą?
Dobrze.
Pewnie razem z bratem przygotowywaliście się w tym samym momencie.
Tak, wszystko jest okej. 2 miesiące mocno przepracowałem i jestem zadowolony. Teraz już tydzień tak naprawdę gdzieś tam szybko schodzimy. Te ciało troszkę odpoczywa, łapie świeżości, więc no na sobotę ważne, żeby się wstrzelić.
No chłopaki, <laughs> nie patrzcie się w tamtym kierunku lepiej.
Ważne, żeby się wstrzelić z formą na sobotę.
I chyba byś chciał, żeby ta twoja przygoda pod tytułem Zadyma się już skończyła, co?
No to na pewno będzie nasza ostatnia walka. Wiesz, ja prywatnie Tomka bardzo lubię. Dla mnie jest taki normalny chłopak. Taki poczciwy chłopak, nie, który nie potrafiłby człowiekowi, uważam, krzywdy zrobić. Tak patrzę na niego po prostu i tyle. Darzę go dużym szacunkiem jako sportowca i jako człowieka.
No i potem możesz jak coś, to zmierzyć się ze swoim niedoszłym rywalem, z Arkiem Tańculą.
Aha, może taka być sytuacja, wiesz, po 4 latach trafiłbym na Arka, no. Chciałbym.
A ciekawe, jakby ta wasza historia właśnie się potoczyła w tym fejmie, żebyś ty wtedy zawalczył z tym Arkiem, co nie?
Ciekawe, nie? O, ciekawe, no nie wiadomo, możemy gdybać, nie?
A myślisz, żeby wyglądała podobnie ta walka wtedy, jakbyś ty walczył, a nie twój brat?
Myślę, że podobnie wyglądała. Podobnie wyglądała. Dzisiaj pewnie, wiem, możliwe, żeby było więcej parteru, bo ja lubię tą płaszczyznę.
Lubisz, co nie? Twój brat nie lubi, nie trenujesz chyba w ogóle.
Nie, on nie trenuje w ogóle MMA.
Już go robisz w parterze teraz.
<laughs> Jak? <laughs> Ale też, on nie trenując, wiesz, będzie zawsze gdzieś tam dynamiczny w tym parterze, nawet żeby wzerwać coś i tak dalej.
Dobra, dziękuję ci. Po prostu wiesz,
No ale nie trenuję, to jak nie trenujesz, to dużo, dużo, wiesz, odskakują ci ludzie.
wy jesteście ludźmi, którzy po prostu mają, mi się wydaje, naturalnie talent do tego sportu po prostu i wy możecie mniej trenować niż inni i
Talent. Nie. My mamy talent do ciężkiej pracy, kurwa.
macie do ciężkiej pracy, ale macie też swój talent do tego sportu, bo jednak potraficie się bić.
Mamy na pewno predyspozycję, predyspozycję do tego, tak.
Predyspozycję, tak.
I uważam, ale też mamy kurwa, wiele, wiele demonów ze sobą, wiesz.
No macie.
Więc to też jest tak, kurwa, nie jest, uważam, że może łatwiej byłoby osobie mniej utalentowanej, która ma mniejsze predyspozycje, ale która jest skupiona fokus tylko na sporcie i nie ma żadnych pokus, bo nie jest taką osobą z natury, byłoby jej łatwiej wyjść wyżej niż my, gdzie gdzieś tam nie ukrywam, że w naszym życiu gdzieś się nieraz człowiek potknął o te własne błędy, wiesz. I uważam, że po prostu talent to nie wszystko. Talent to możesz mieć i go koncertowo spierdolić, tak? A ciężka praca to jest coś, co kształtuje twój charakter, pokazuje kurwa to, jakim jesteś człowiekiem i do czego dążysz. My ten charakter i też mamy, także i myślę, że pokazujemy w każdych walkach, że on z nami jest i że fajnie się to ogląda, bo każda nasza walka gdzieś tam dostarcza dużo emocji i na pewno będzie dalej dostarczać, no bo my jesteśmy takimi typami, Że walczymy do ostatniego tchu.
Na to liczymy, żeby tak było. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.